Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie witam wszystkich w kolejnym odcinku Duchowego Przewodnika. W naszym ostatnim spotkaniu poruszyliśmy temat dopustu Bożego, który wystawia nas do walki z pokusami. Kontynuując cykl rozważań o pokusach, bardziej szczegółowo zastanowimy się nad kwestią czasowości pokusy. Okazuje się, że w życiu duchowym pokusy pojawiają się w określonych porach i okolicznościach, mają swoje natężenie oraz wyznaczony czas trwania. Właściwe patrzenie na pokusę pomoże nam w przezwyciężaniu naszych słabości. Dlatego już teraz serdecznie zapraszam wszystkich widzów do zagłębienia się w dzisiejsze duchowe zagadnienia. Na świecie nie ma człowieka, który nie doświadczyłby pokus. Jeżeli mamy właściwe spojrzenie na to zagadnienie, to rozumiemy, że Bóg może doświadczenie pokusy uczynić jedną z dróg do doskonałości duchowej. Jeżeli uważnie śledzimy nasze życie duchowe, to z jednej strony możemy w nim zauważyć na przykład czas, w którym otrzymujemy szczególne łaski od Ducha Świętego, a z drugiej strony czas, w którym doświadczamy pokusy. Warto pamiętać również o tym, że pokusy zmieniają się stosownie do okresów naszego życia duchowego. Inne są pokusy dla początkujących, inne dla ludzi, którzy osiągnęli jakiś stopień doskonałości duchowej. Niekiedy pora natarcia pokusy jest określona bądź dawnym upadkiem, bądź obecną, zawinioną nieuwagą. Z poprzednich naszych spotkań dowiedzieliśmy się, że każda pokusa jest do przezwyciężenia.
Wiemy, że zły duch będzie robił wszystko, aby doprowadzić nas do upadku, ale z drugiej strony Bóg zapewnia nas, że w chwili pokus, w chwili próby i doświadczenia starczy nam Jego łaski. Pamiętajmy, że każdorazowe trwanie w grzechu ciężkim oraz lekceważenie jakiegokolwiek zła utwierdza nas w bezradności w doświadczeniu grzechu. Niekiedy zupełnie zapominamy, że jest możliwe zwycięstwo nad grzechem poprzez zwyciężanie pokusy. Zatem, jeżeli w starciu ze złem w postaci pokusy nie uciekamy się do Bożej pomocy, to siłą rzeczy doświadczymy fatalnych duchowych skutków w postaci wad i nałogów. Nigdy nie lekceważmy upadków, jak najszybciej wracajmy do Boga po uzdrowienie, zwłaszcza poprzez sakrament pokuty i pojednania. Wiele osób skarży się na to, że w chwili modlitwy doświadczają różnego rodzaju pokus. Moi drodzy, nie możemy być tą sytuacją zdziwieni i zaskoczeni, bo szatan będzie robił wszystko, aby w naszej relacji do Boga zaistniał jakiś brak, który prędzej czy później spowoduje nasze odłączenie się od źródła Bożej łaski. Perfidia złego ducha w tym przypadku będzie polegała również na tym, że niektóre pokusy są nam podawane przez złego ducha po to, ażeby w nasze serce wnieść niepokój, zniechęcenie oraz rozdrażnienie. Szczególną porą na doświadczenie pokusy będzie taki moment w życiu, w którym doświadczamy jakiegoś wielkiego zwycięstwa nad złem. Wtedy zazwyczaj przeżywamy jakąś ogromną radość i ani nam się śni, abyśmy mogli zgrzeszyć. Dlatego w sytuacji naszych duchowych zwycięstw nie wolno nam uśpić naszej czujności, bo walka o nasze zbawienie jest nieustanna. Widzimy, że pokusy mogą pojawić się w określonych momentach naszego życia. Również ważnym aspektem pokus będzie długość ich trwania. Niektóre z nich są rozciągnięte w czasie, a długotrwałość stanowi główne ich niebezpieczeństwo. Niestety to dzięki niej rozpraszamy się i tracimy pokój naszego skupienia.
Tak rozumiana długotrwałość pokusy będzie niekiedy nas nawet nużyć, że w taki sposób jej doświadczając będziemy wyczerpani i doprowadzi nas do tego, że złożymy broń albo po prostu wszystko wreszcie nam spowszednieje do tego stopnia, że stracimy zbawienną bojaźń przed pokusami. Ta długotrwałość pokus jest i niebezpieczna, ale z drugiej strony może być też i pocieszająca. Niebezpieczna, bo może zwyciężyć naszą wytrwałość, a pocieszająca, ponieważ daje nam świadectwo o tym, że jeszcze jej nie ulegliśmy. Pokusy przestają nas dręczyć z chwilą, gdy na nie zezwolimy. Inne pokusy trwają krótko i są łagodne albo gwałtowne. Stroną ujemną pokus krótkich, a łagodnych jest ta niepewność, w jakiej nas mogą zostawić. Czy przypadkiem nie upadliśmy oraz rodzący się stąd niepokój. Pokusy krótkie, a gwałtowne oszałamiają nas na chwilę, z czego mogą skorzystać inne pokusy i zaskoczyć nas nieprzygotowanych. Moi drodzy, każda pokusa ma za zadanie odwrócić nas od natchnień, które pochodzą od Ducha Świętego oraz nakłonić nas jednocześnie do jałowej bezczynności, czyli po prostu do grzechu. Kiedy więc szatan będzie nas kusić do próżnej chwały, odpowiadajmy mu tak jak święty Bernard. Nie dla ciebie moją pracę zacząłem, nie dla ciebie ją skończę. Pamiętajmy, że pokusy zmysłowe zwyciężyć można tylko umartwieniem i sakramentami. Pokusy przeciw wierze i czystości mają to do siebie, iż rzadko można je zwyciężyć wprost. Raczej trzeba przeczekać, aż przejdą, lub szukać schronienia w ucieczce, zwracając uwagę na coś innego, zamiast ciągle z nimi walczyć. I najważniejsze, Bóg jest z nami, zwłaszcza w chwilach największej próby. On nas nigdy nie opuszcza. Zatem walczmy odważnie z pokusami, bo jest to bój chwalebny.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie kolejnego odcinka Duchowego Przewodnika. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, jak również do subskrybowania kanału Katolickiej Telewizji Serbinów. Jeżeli chcecie otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach, to kliknijcie w dzwoneczek. Do zobaczenia już za tydzień. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.